Cześć, witam wszystkich. Bardzo się cieszę, że jest odzew na pierwszą moją część o tym, jak polepszyć swoje kozłowanie. Więc dzisiaj druga część. Szybciutko powiem Wam, o co głównie chodzi według mnie w kozłowaniu. Chodzi oczywiście o szybkość. Druga sprawa, która jest bardzo ważna, to chodzi o to, żeby panować nad piłką, oczywiście też kierunkowo, nie tylko szybkościowo odbijać piłkę, ale żeby umieć zmieniać kierunek kozłowania piłki jedną dłonią. Ale zanim do tego, to pierwsza rzecz, którą bardzo sobie cenię podczas moich treningów, jak jeszcze byłem zawodnikiem, co prawda tylko ulicznym, ale zawodnikiem, chociaż dalej w sumie jestem, to szybkość i znajdowanie swoich słabości. To znaczy, możemy ćwiczyć, <clears throat> możecie to ćwiczyć w ten sposób, ale możecie to ćwiczyć w ten sposób. Wypadła mi piłka. Często wtedy ktoś nie wiem, załamuje się, tak, że to źle zrobił. Nie, właśnie nie. Zrobiłem to bardzo dobrze, zrobiłem to jak najszybciej, znalazłem swoje maksimum, znalazłem swój moment słabości i teraz <clears throat> w ten sposób się, mam nadzieję, że rozwijam. Znaczy wiem o tym, że się rozwijam, bo robię to tak, że w końcu już jest to praktycznie dla mnie niemożliwe. Im częściej przełamuję te swoje granice, czyli robię swojego maksa, tym częściej, tym bardziej się uczę. Dobra. Co jest ważne przy kozłowaniu? To już mówiłem, paluszki kozłują, nie cała dłoń. To jest bardzo ważne. Więc pokażę jeszcze raz. Przez to mogę kontrolować piłkę na boki, co jest fajne w przypadku ataku, tak, że mogę sobie pokierować i tak dalej. Co jeszcze podczas kozłowania? Lubię trening. Ogólnie lubię zasadę kontrastu. To znaczy, ta piłka się bardzo dobrze odbija, ta się odbija słabo. W tym momencie to jest kontrast. Dobra piłka, słaba piłka. Często rezygnujemy z tej gorszej piłki, uważając, że no, profesjonalny to jest zawodnik, który musi mieć dobrą piłkę. Ja uważam, że niekoniecznie, a nawet lepiej, jak te piłki są właśnie zróżnicowane i często jak są niedoskonałe. Kozłowanie taką piłką jest trudne. Trzeba zwrócić uwagę oczywiście na to, żebym jej nie podnosił, bo wtedy wiadomo, że się uczę błędnie. Natomiast kozłowanie